Dzisiaj wytestujemy sobie dwie albo trzy rzeczy. Zobaczymy. Telewizory i jak to się nazywa? To takie, co kasetę odtwarza.
Magnetowy.
Magnetowid. Zawsze mi się te nazwy mylą. Takie stare DVD analogowe. <laughs> No to testujemy.
Kabel był w zestawie.
Był w zestawie kabel, no tak. Taki telewizor znaleźliśmy. Ciekawe, czy to jest TCL, czy nie. Jakimś cudem go przeoczyłem prawie, że <laughs> Marcin zauważył. Ja pod śmietnikiem patrzyłem w kontener, a nie zauważyłem, że jest telewizor. No panie, ale go włożyli. Podejrzanie lekki był.
Nie wiem, czy on jest włożony w to naprawdę, czy tylko to jest tak wciśnięte. Tak. Ups.
No, jest telewizor w środku. Zaraz się okaże, czy jest prawdziwy, czy tylko sama rama, bo taki jakiś był leciuteńki. Ale te telewizory niektóre bywają lekkie.
No ma elektronikę.
Aha, jest elektronika. To jest LG.
Czyli ktoś sobie kupił jakiegoś TCL-a, a LG-ka wywalił.
A LG-ka już zostawił, tak. No to tak. No.
Nie wygląda, żeby był pęknięty ani uszkodzony.
To prawda.
Tylko nie ma podstawy.
No to daj krzesło, postawimy sobie na krześle go. Gdzieś oprzemy i zobaczymy. W ogóle to taki stary telewizor. I Jezusicku, ile on ma USB?
No, nie wiem po co mu tyle.
USB in 1, USB in 2.
A tu jest jeszcze HDD, to chyba pod dysk jest USB.
O, ażby był taki inteligentny.
I ma 3 razy HDMI.
HDD in, ok. I HDMI. W sumie to wydawało mi się, że taki dość starawy jest, ale może niekoniecznie, bo tak spojrzałem na te porty i mówię, o panie, jakoś... U, patrz, LNB, satellite. Ty, on ma dekoder satelitarny wbudowany.
No.
Nie taki zły może. Zobaczmy, taki to jest model.
Tu ma panele sterowania. Panel sterowania.
39 cali. Wygląda na to, że to jest. No, dobra.
To ktoś kupił za cal większy aż.
Mhm.
<laughs>
A, bo 40, co nie? Tam to było 40, no tak.
Komedia.
Tamten był lepszy. TCL był Android TV. Może ktoś poleciał na Smarta, ten jest dumb. Nie jest zbyt smartowy. No tak, i to jest dobre miejsce na niego. Pilota nie mamy do LG-ka? Żadnego nie mamy chyba, co nie?
Jakieś piloty mamy uniwersalne, nie wiem, czy one będą z tym działać.
Okej, to posterujemy sobie panelem w razie co jest gdzieś to pomarańczowe małe ustrojstwo.
Fajnie, że ktoś kabel zostawił, bo to kabel jest taki jak do laptopowego zasilacza.
Bo to jest ta kończynka. Mhm. Kończynka. Jest nasz obecny telewizor, który też się okazuje nie jest bez wad, bo się wyłącza. Trzeba by zajrzeć, może gdzieś zimny lut albo coś się przegrzewa. Wyłącza się i włącza, restartuje się. W sumie nie wiadomo, czy wina elektroniki, oprogramowania, pamięci, czy po prostu w zasilaczu kondensator padł, bo może być i tak.
Czekaj, bo to nie jest takie łatwe. Ten telewizor jest trochę za wysoki.
No. Aha, no tak, nie jest łatwo tam sięgnąć. Jak wyłączyłem nagranie, to akurat Marcinowi udało się. O, to ma kontrolkę, która świeci chyba.
A tam jest jakieś takie dziwne, to takie pokruszone coś.
Nasypione. Pokruszyło się coś te, on tak jakby się połuszczył, ale świeci kontrolka, więc nie najgorzej. Popatrzmy. Ja, to pech.
Wow, standardowo.
No dobra. Ale rozczarowanko. Uszkodzona matryca.
Brak sygnału.
Ale szkoda.
Do połowy, dlatego ktoś wymienił, no.
Chyba że się da po tym go coś tam... O, nie wiem w sumie.
Taśmy by trzeba było wymieniać pewno.
Taśmę, może tym. Te, gdzie są te tasiemki, to się zawsze odrywa od tych pasków LED. Może trzeba pogrzać je tym nagrzewnicą, na gorące powietrze dmuchawą. Może je zlutuje. No, mamy taką dmuchawę. Marcin jest sceptyczny.
I kto to kupi?
No, my będziemy mieli nie psujący się
A przestań, nam jest potrzebny telewizor do powiem czego, reklam.
reklam. No dobra, trudno, no to widać, że jest spsuty.
Czekaj, może się rozgrzeje i się sam naprawi. Może to taki typ, który potrzebuje czasu.
No, lampowy, tak? <laughs> Puk, puk, jest tam obraz ładny.
Widzisz, że tu się ten pasek zmienił kolorystycznie.
Mhm. Zmienił się na szary.
No.
Czyli gdzieś coś nie łączy, to jest szansa, że może jakby się potykało tam go na górze, to bo to pewnie od góry gdzieś idą te paski, to może i byś zadziałał.
No może. Dobra, to wyłącz.
No. Dobra, no to przetestujemy tamto z tyłu. O, tam jest monitor. Dawno nie testowaliśmy, a i jeszcze przed urlopem chyba znaleziony.
Tak.
No, monitor może gamingowy, chyba że po prostu pudełko też tak samo jak tutaj po czymś innym.